Jak rozumiem myślenie, a bardzo jestem oswojony z tym myśleniem ojca Joachima, to dla niego słońce, światło to były synonimy Boga. To znaczy obrazy, które w sposób najbardziej adekwatny opisywały rzeczywistość Boga. Dlaczego słońce? Dlatego, że słońce spontanicznie przyciąga człowieka. Szczególnie wtedy, gdy nie boi się samego siebie i nie potrzebuje chować się w rozmaitych zakamarkach, jak również nie boi się sięgnąć do tych zakamarków, w których jakże często my wszyscy przechowujemy jakieś ciemne i dla siebie nawet niezrozumiałe rzeczy. Wejść w słońce to po prostu otworzyć się, wejść w światło to po prostu otworzyć się na obecność Boga, zarówno w świecie, jak i w najgłębszej tajemnicy ludzkiego serca i ludzkiego sumienia. Wejść w światło, wejść w słońce to tyle, co po prostu pozwolić, by Bóg pozwolił mi zachwycić się sobą, Bogiem, światem i nawet najwięksi pesymiści uczyli się odnajdywać w samym sobie jakieś iskry tego Bożego światła, a przez to, to bardzo ważne, umiał przywracać ludziom wiarę w siebie. Nie dlatego, żeby człowiek stał się z siebie bardzo zadowolony, ale dlatego, że uwierzywszy w siebie, mógł nareszcie od siebie wymagać.